Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj nad nami widzicie jakaś fałka, jest to Infiniti F X trzydzieści pięć. Mamy tutaj problem z automatyczną skrzynią biegów, która już troszeczkę została wybebeszona przez nas. Mianowicie mamy problem z błędem siedemnaście pięćdziesiąt siedem, jest to błąd skrzyni biegów, dodatkowego hamulca skrzyni biegów. Pokażę Wam dzisiaj rozwiązanie tego problemu, a przy okazji, że mamy już wszystko rozbebeszone, miskę ze skrzyni biegów mamy zdjętą, mechatronikę wyciągniętą, wszystko sobie pomijemy, wymienimy filtr skrzyni biegów i wymienimy olej. Także pokażę Wam także procedurę wymiany oleju. Dobra, jeśli chodzi o samą wymianę oleju, to wiadomo, tutaj będziecie mieli miskę olejową e, i żeby wymienić olej, wystarczy odkręcić tutaj śrubeczkę, e, korek na klucz dziewiętnaście, spuszczamy cały olej, następnie zaopatrzamy się w uszczelkę, e, miski olejowej i w nowy filtr oleju. E, z racji tego, że Infiniti wycofało się z Polski, także ciężko jest dostać w jakichś hurtowniach tą uszczelkę i filtr, ale na Allegro jest to bez problemu dostępne, nawet dosyć niedrogo, bo chyba z przesyłką około stu pięćdziesięciu złotych e, ta uszczelka i ten filterek. No i co, odkręcamy sobie nasz korek, spuszczamy oliwę, odkręcamy dookoła kilkanaście, kilkadziesiąt śrubek na kluczyk dziesiąteczkę. Odkręcamy całą miskę, opuszczamy, trzeba uważać, bo w tej misce nie spuszczamy oleju do końca, tylko zostaje tam jakieś sześć siedem setek oleju. Ściągamy miskę, zlewamy resztę oleju, miseczkę myjemy, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. I odkręcamy sobie od mechatroniki, którą też zaraz Wam pokażę, filtr olejowy i go zwyczajnie wymieniamy. Przejdźmy teraz może najpierw do miski olejowej. Dobra, tak wygląda nasza miska. Jak widzicie, są tu jeszcze resztki oleju. E, niestety z opiłkami metalu. Nasza skrzynia już jest chyba na wykończeniu, ale bardzo fajny patent zrobiony przez Infiniti. Dwa magnesy w misce olejowej, na których po prostu zbierają nam się wszystkie syfy, opiłki. E, no i wiadomo, no ściąga nam te opiłki po prostu ze skrzyni biegów. Jak widzicie, jest tego tutaj dosyć dużo. Musicie tą miskę dokładnie umyć rozpuszczalnikiem, pozbyć się wszystkich tych opiłków. E, no i co? No i potem składać.
Co do jeszcze samej wymiany oleju, to musicie sobie odkręcić tutaj śrubeczki naokoło i tą e, od trzymania tej kosteczki, żeby sobie ominąć filtrem. Ściągacie cały filtr, myjecie powierzchnię styku, zakładacie nowy filterek. U mnie jeszcze jest nieodkręcony, <laughs> ale, ale też to zrobię. A co do samego błędu siedemnaście pięćdziesiąt siedem, e, musicie mechatronikę wyciągnąć z auta i mechatronikę otrzymacie. Tutaj będą powkręcane zaworki. Nie umiem wymówić ich nazwy, także mówię zaworki. I tutaj będziecie mieli w ten sposób przykręcone sterowanie tej mechatroniki. Wiadomo, kostki prądowe. I co? I w czym mamy problem? Problem mamy w tych ścieżkach, które tutaj są. Są cieniuteńkie te ścieżki. I akurat od hamulca dodatkowego jest chyba ta ścieżka. Tak, ten zaklęśnięty tutaj zaworek. Widać, tylko jeden jest taki. I zobaczcie, jedna ścieżka, chyba ta, po prostu się oderwała od pina, od pina pinu, od tego pinu, który jest w tym miejscu. Widać? Widać. Od tego pinu się po prostu oderwała nam ta ścieżka. Ścieżka jest luźna. Żeby to naprawić, zlikwidować ten błąd, musimy po prostu zlutować tą ścieżkę. Widzicie, jest urwana ta ścieżka. Musimy zlutować tą ścieżkę z tym pinem, który jest na dole i wszystko powinno zabanglać, jeśli wszystkie te zaworki macie git. Ogólnie e, całe, wszystkie te ścieżki będą przykryte tym plastikiem. Ten plastik podważacie po bokach, ściągacie go, potem po prostu go zaklikujecie. Tyle w temacie. Ta, to ustrojstwo, ta płytka z tymi przewodami jest poprzykręcana imbusami piątkami. E, tak samo te wszystkie, wszystkie zaworki mamy poprzykręcane krótkimi imbusikami piątkami. Nic skomplikowanego. Tutaj po prostu przemyć to rozpuszczalnikiem, nałożyć dużo kalafonii, żeby po oleju, żeby nam się to po prostu fajnie lutowało. Zlutować tą płytkę z tym, z tym pinem. No i tyle w temacie. Poskładać w odwrotnej kolejności, zalać olejem, co zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. E, zalać skrzynię olejem, e, zrobić procedurę. No i wszystko. No i cieszyć się bezawaryjną jazdą dalej.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate, complicate. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people man. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people man. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya.
Powiem Wam, że co do zalania samego oleju nie ma nic prostszego, bo mamy bagnecik, mamy dwa nacięcia, między tym a tym mamy napisane hot, że na gorącym oleju ma być taki poziom. E, Tą miarkę mamy tam z tyłu za silnikiem. Jak widzicie, ona jest tu przykręcona śrubeczką dziesiątką, e, także sobie odkręcamy i możemy sobie mierzyć ten poziom. W F X trzydzieści pięć oryginalnie jest ten bagnet, nie trzeba nic dokupować. E, według tam autodaty między cztery a pięć litrów nam tego oleju powinno wejść. Zamówiłem pięć litrów, także Wam też powiem, ile tego oleju weszło. E, no co, ja się biorę teraz za zalewanie oleju i no i co, no i widzimy się, widzimy się już w środku, w pojeździe zrobimy jeszcze procedurę odpowietrzania. Nic tam ciężkiego nie ma, zobaczycie, jak to zrobić. I wymianę gotową mamy, naprawę też mamy gotową. Do zobaczenia.
Dobra, tak na zakończenie Wam powiem tą całą procedurę, e, jak odpowietrzyć tą skrzynię, bo zapomniałem Wam tego nagrać, autkiem już wyjechałem, wszystko śmiga elegancko. E, co, taka procedura jest bardzo prosta, odpalamy wóz, poczekamy chwilę, żeby się zagrzał i przylatujemy sobie każdym biegiem, jak autko mamy uniesione P. Puszczamy pedał parking, czyli puszczamy pedał hamulca i sprzęgła, czekamy pięć, sześć, siedem sekund plus minus, liczymy sobie w głowie, wrzucamy R-kę, czekamy na R C T też siedem sekund i tak po kolei każdy bieg neutral, drive i z powrotem z drive'a na neutral, na R-kę i na parking. Procedura bardzo prosta, nic skomplikowanego, potem sprawdzamy sobie tylko poziom oleju i tyle w temacie. Tak już tytułem zakończenia, nie zapomnijcie o lajkach, o subskrypcjach, bardzo nam pomagają subskrypcje, już niedługo tysiąc, także jeśli nie subskrybujesz jeszcze, zasubskrybuj. Jeśli masz coś do powiedzenia lub chcesz o coś zapytać, skomentuj i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!